Chrystus zmartwychwstał!
Prawdziwie zmartwychwstał.
Alleluja!
Alleluja!
Witamy Was serdecznie o poranku w Dniu Zmartwychwstania Pańskiego.
Będziemy dzielili się Słowem Bożym, ale najpierw wysłuchamy Ewangelii.
Zapraszamy.
Z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżąca nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych.
Wysłuchaliśmy przed chwilą Ewangelii, czas teraz na krótkie rozważanie. Oczywiście ono musi mieć taki charakter trochę osobisty, więc spróbujemy dzisiaj z wicerektorem podzielić się tutaj tym, co nas uderza w tej Ewangelii, ale niech wasze serca będą otwarte. Może was coś innego pociągnie albo jakoś oświeci w tej Ewangelii. Dla mnie taki ważny motyw jest taki trochę fizyczny, to znaczy, że ci dwaj apostołowie biegną do pustego grobu. I tak sobie myślę, że to piękna postawa, biec, biec w wierze, przeżywać ją z zapałem, robić coś dla Chrystusa właśnie tak na maksimum możliwości, bo tak mi się wydaje, że biegli tyle, ile im no, starczało siły.
Myślę, że dobrze, że rektor podkreśla ten aspekt sportowy. Jak na nas popatrzycie, trochę się różnimy pewnie zewnętrznie. Dlatego bardziej zrozumiecie to, że biegli umiłowany uczeń Jan i starszy rybak Piotr, biegli w różnym tempie. Każdy w swoim, swoistym tempie. Jeden szybciej, drugi wolniej. I myślę, że to też jest jakiś obraz dla nas naszej drogi do Pana Boga, naszego dążenia za Chrystusem.
Niemniej no, ważna jest taka metafora duchowa tego. Może zadajmy sobie pytanie, czy wiara, Jezus jest dla mnie na tyle ważny, że potrafię jakby coś robić na maksimum, tak? Porównując to, że biegnę.
Myślę, że też jest ważne to, że mimo jakiegoś zachwiania, jakie miał święty Piotr, na słowo Marii Magdaleny, że Pan zmartwychwstał, że nie ma go w grobie, na nowo rozpalili w sobie obaj uczniowie wielką nadzieję i postanowili mimo trudności poprzednich dni ponownie pobiec bardzo dynamicznie do Zbawiciela i za Zbawicielem.
Tak, to bardzo piękne. Na pewno jeszcze druga rzecz, która jakoś moją przynajmniej uwagę skupia, to jest to piękne zdanie. Uważam, że to jest w ogóle jedno z najpiękniejszych zdań, które pada w Ewangelii, dotyczące ucznia umiłowanego, czyli świętego Jana, że on, kiedy wszedł do pustego grobu, to ujrzał i uwierzył. Piotr wszedł pierwszy, zobaczył wiele szczegółów, ale jakby nie odczytał jeszcze tej, tej, tego najważniejszej treści tego pustego grobu, że Jezus żyje. Tego nie zrozumiał. Natomiast Jan wszedł, ujrzał i uwierzył. I to jest coś bardzo pięknego, bo pokazuje, że człowiek głęboko wierzący to taki, który patrząc na znaki, na to, co się dzieje, potrafi w nich odnaleźć żyjącego Boga, żyjącego Jezusa. Myślę, że nam wszystkim to jest bardzo potrzebne.
E, tak, i to, co łączy obu apostołów, obu uczniów, to jest to, że obaj weszli. Pewnie, że Jan ujrzał i uwierzył, ale obaj najpierw musieli wejść. Pomyśl, czy już wszedłeś do grobu, grobu swojego życia, swoich trudności, swoich cierpień, może pytań egzystencjalnych, może bolączek, czy zwykłego strachu. E, I pomyśl, że każdy z tych wielkich apostołów to przeżywał. Ale weszli tam, bo i tam spotkali Chrystusa i dlatego e, uwierzyli i zmartwychwstali.
Myślę, że na nas też czas, żebyśmy weszli.
Pójdźmy, aby wejść, zobaczyć i uwierzyć.
Jak myślicie, kto z nas będzie pierwszy? Pytanie retoryczne. <laughs>
Albo takie burze, nie?